Siemaneczko, Ares z tej strony. Więc dzisiaj kolejny, że tak powiem, nowy test, czyli będziemy grać na tym drugim koncie, co mówiłem, bez modów, czyli będzie tylko mody ciężarówek, które będę sobie testował, oceniał. No i zobaczymy, jak to będzie działać, nie? Mam tutaj już, że tak powiem, już wpisanego tego moda tej ciężarówki, więc idziemy sobie go zobaczyć. Będziemy po Rumunii jeździć nim, a jest to Peterbilt. Jakiś Peterbilt Custom 379, coś tam, coś tam, nie wiem o co tam. No, więc mamy takiego, że powiem, Amerykańca kolejnego. Kurde, chyba zacznę grać w Amerykana. Cały czas amerykańskie ciężarówki oglądam. No i tak. No dużo jest. Jest tutaj dużo. Kabinę można sobie zmieniać. Takie. I jak na razie odpukać, wszystko działa. Mnie się wydaje, że taka kabina to wystarczy. Z osiami też bym się nie bawił. Zostawiłbym je. Potem najwyżej bym spróbował jakiś ładunek wziąć. No i tak, silnik tu jest 430 koni, ale jest tu naprawdę bardzo duży wybór silników. Tak naprawdę nie wiem, co wziąć. Ja myślę, że zostaniemy przy... O, Detroity są. Ja bym sobie może Detroita włożył tam. Jakiegoś 600 koni Detroit. Ja myślę, że by był dobry. Skrzynia. Trzynastka. Dostawmy tą trzynastkę może. Wystarczy. No i tak, mamy środek. Też możemy różne środki dać, ale myślałem, żeby taki dać środek. On jest taki bardziej klasyczny. I bym zostawił taki ten środek. No jedynie co zauważyłem znowu, patrzcie, idę do tyłu. Pyk, jestem w tyle na leżance. Chcę wrócić i nie umiem. <laughs> Więc nic, coś musi być, no nie może być za słodko. Ja myślę, że to taki Taki niby czarny, no to taki bardziej siwy, to taki, nie wiem, dobra, nieważne, niech tak będzie. No i patrzcie, ile tu jest tych znaczników. No, można by było siedzieć i siedzieć. Podobnie jak w tamtym. To już takie jak po Australii jeżdżą, widzę. To też taka krata. No ale tu idzie dać tego mnóstwo. Naprawdę mnóstwo światełek. Czy ja to chcę? Nie wiem, ja nie lubię, jak tak jest dużo tych świateł. To jest takie, każdy ma tam swoje jakieś upodobania. Ja bym może został raczej przy tym. Dobra, następny znacznik. A, pozbyłem się zderzaka, spoko. Dobra. Dobra. Ja lubię tak bardziej klasycznie. Bardziej mi się tak podoba, taki klasyk. Ale każdy zrobi, jak będzie chciał. Przy chłodnicy, znaczy ten grill, tam takie klapki zrobię, o, z takimi klapkami. Niech będzie. To już oglądaliśmy. Tutaj możemy, aha, tutaj możemy jakieś tam różne światełka dawać. O, możemy zmienić lampy, z tego co widzę. Aha, tu dołożyć na dole. Aha. O, w sumie standardowe, klasyczne. Niech będą klasyczne może. No i dobra, lecimy dalej. Co tu mamy? Jakieś LEDy. A gdzie te LEDy niby są? Bo ja ich nie widzę. No nie wiem, gdzie one by się miały znajdować. Tutaj widzę jakieś tam listwy. Ale czy ja to chcę? Nie wiem, czy ja tego chcę. Tu są jakieś... A, napisy. No dobra, niech będzie ten Peterbilt. A, tu chodziło o te. Ale niech są, niech są. One tam nie będą przeszkadzać. Lusterka, no ba, no lusterka muszą być. W takich ciężarówkach muszą być lusterka. Co my tu jeszcze mamy? O Jezus, kurde. No każdy, co tam se będzie chciał, to se może wrzucić. Tu mamy takie osłony. Znaczy owiewki bardziej to by były.
Tutaj jakieś... Aha, bo to już z tyłu łapie mi tu. No i dobra, co tu jeszcze mamy jakieś... A, na bokach napisy. A, tu mamy taką... Tutaj mogę takie o, dołożyć sobie. Niech będzie takie. Daszkiem bym nie kombinował. Tu tam mogę sobie jakieś tam, powiedzmy, jakieś tam żółte, klasyczne światełka sobie o tu dać na przodek, takie jak to one mają. No niech tam są takie jeszcze z niklu, czy chromowane, co ja to pieprzę. No i to by było. Co tu jest? A proporczyki to tam potem. Aha, podświetlenie, no ba, na niebiesko musi być. No to już mam. Co tutaj mamy jeszcze? Jakieś trąbki różne. O Jezus, ile tego tu idzie dać. No, no to grubo powiem wam, że idzie tutaj trochę czasu spędzić. Tu są różne te. Aha, ja bym mu takie dał, takie dłuższe tu. Tu. I dałem jeszcze drugą tutaj. Jakby mi się jeszcze udało ten znacznik złapać, to by było fajnie. Ja pierdzielę. No i co? Złapię ja go, albo nie? Ach, Boże, dawaj go. No i widzicie, i to tak potem, kurde, człowiek się irytuje. No patrz, nie umiem go złapać, no. O, teraz go mam. I takie coś z drugiej strony dać i to tak, o, powiedzmy, żeby było. Dobra. Czy ja coś tutaj będę dał? Lusterka bym zostawił takie, jakie są. Tu zawsze takie może być lusterko, bo to tak se człowiek zawsze zerknie. Co tu jest? Zbiorniki. Zbiorniki zostawiamy. A tu? A tu taki spoiler idzie dać. Ja pierdzie. O, ale to by było dobre. To by było dobre. Ciekawe, czy to są te dokładki takie. O właśnie, o te dokładki mówię. Aha, tu se okna idzie dołożyć. A, widzieliście. A tu? A nie ma tu tych, kurde, gdzieś tu powinny być te dokładki, nie?
Nie wiem, gdzie tego szukać. To powinno być te dokładki takie. Kurde, a bym to tak klasycznie zostawił. Kurde, ale że nie ma tych boków, to mnie ciekawi. Tu jest taki, taki, taki. No nie, nie wiem, gdzie to. Na pewno to gdzieś tu jest, to się założy. No, tutaj idzie tak o założyć, ale bardzo mnie zaciekawiło, czemu ja... Tu jest nadkola, koła. A co tu jest? Blacha pewnie idzie dołożyć. No tak. No. Fajnie to wygląda z tą owiewą, <clears throat> ale może ktoś tam będzie miał więcej czasu, to sobie tam poszuka tych. Na pewno będzie szło dać, to gdzieś to tam jest, ale ja nie wiem. Ja bym sobie to tak klasycznie zostawił, o kominy takie, takie. O kurde, to aha, takie wkomponowane w kabinę. No powiem wam, o ta. No ja bym sobie go tak go zostawił. Zobaczymy, jak on jeszcze w środku wygląda. Dobra. No, bierzemy go. I zobaczymy teraz. No jestem ciekawy, czy on znowu tak będzie świrował, nie? Ten cała modyfikacja, czy na tym profilu będzie normalnie akurat chodzić. No, oby tak było. Na razie jest ok. No, jeszcze w środku nie oglądaliśmy, ale to sobie tam każdy sam zrobi na pewno. Ciekawy mnie ten silnik, jak on chodzi. No, wygląda ciekawe. Już tam zajeżdżał tym kluczem pneumatycznym. To co, palimy go, zobaczmy, jak to chodzi. O, paliwo, a ten drugi co to jest? Powietrze. No, dobra. I tu też chyba powietrze jest. Nie, akumulator. Dobra, palimy go. Podobnie jak w tym, w Amerykanie, w ATS-ie chodzi.
O, mamy burdelówę. <laughs> Niebieski klimat jest. O, i sobie leżymy na łóżeczku i pewnie nie wrócimy już. A, wróciliśmy. Czyli chyba będzie dobrze. Tam mamy mechanika. Podjedźmy tam, zobaczymy. Tam jeszcze ten środek bym sobie pozmieniał trochę. A, widzę, przycisk też działa. Zobacz, spuścimy. Jeszcze chciałem wam pokazać te biegi. Tutaj macie drążek zmiany biegów. To zobaczmy. Tu wam jeszcze chciałem pokazać ten środek, bo kurde, tu robiłem, a zapomniałem o środku. Więc chodzi mi tutaj o ten drążek, nie? Patrzcie tu. <laughs> Kurde, dwa takie. Widziałem na filmikach właśnie taki koleś miał takie dwie gały, że tak powiem, i sobie jechał. I zmieniał. Miał jeszcze taką szmatkę tu powieszoną, kurde, pucował to. Ja mam taką kierownicę też taką. Dał może, albo tą, o. No i tak bym to wyglądało, tak bym już może nie zmieniał więcej już tu nic. Jakieś proporczyki. Nie, to ja to tam tu i tak ledwo co widać przez tą szybę, więc ja tu nie będę za bardzo kombinował. Ale to co zostało to oryginalne. Tu idzie jeszcze sobie przypiąć jakieś te. A co tu? Aha, tu są na te, żeby coś położyć. Aha, tutaj, o kurde, tu idzie podobnie do Maka wystrój <laughs> idzie zrobić. No, ciekawe, ciekawe. Tutaj takie ten. Mieliśmy takie czarne. O jest. O jest. No. Ciekawa modyfikacja, powiem wam. Zaciekawiła mnie. Ciekawi mnie właśnie najbardziej, czy będzie wywalać to, nie? Czy znowu będzie tak, jak wtedy było, nie? Ale te gały sobie zostawię, to tam bez dwóch zdań. Tak, gały muszą być. Dobra. No więc tak, mamy naszego PTS Billa.
No, od zewnątrz też wygląda dobrze. Chyba będzie w końcu spokój z tymi całymi modyfikacjami i będzie szło w końcu normalnie grać. Już takie nowoczesne te światła ma. Migacze. No, całkiem nieźle. Dobra. To już widzę wszystko LEDowe migacze. No powiem wam, że fajnie wygląda. Zapowiada się ciekawy odcinek, bo jestem ciekawy, czy będziemy wywalać do systemu. Czy w końcu będzie z tym spokój. No. Więc w tym odcinku by było na tyle. Nie chcę dłużej tego przyciągać, bo zaczął padać deszcz. Więc w następnym sobie odcinku pojedziemy Petersbildem i zobaczymy, czy będą znowu jakieś niespodzianki, czy sobie zajedziemy na miejsce. To by było na tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.